Without love, can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing.
<coughs>
Jezu! Jezu! Kurwa! Dopisz.
Dobra, teraz będę zdychał zapewne przez te baty. Już będą wszystkie wychodzić. Aaaa! Fuck you, to boli.
Nie wiem, jak tutaj ta gwiazdka trafiła, ale ma to tutaj, ważne, że tu jest.
Why? Mam guide dudul. Nie mogłem się wysłowić. Kurwa! Hellbat!
Jaka herbata? What?
Hellbat powiedziałem, a nie herbata.
Będziesz herbat. <laughs> Stary, zobaczysz to, posłuchasz to na nagraniu, powiedzieć herbat. <laughs> Nowy rodzaj bata, herbat. Motherfucker!
Combo, motherfucker.
Krzysiek, uważaj, bo mnie herbat atakuje.
No kurwa, ile tego się będzie jeszcze tam spawnić, co? Snajpy, nie wiem. Coś. No kurwa! Nawet mushroom mnie nie uratował.
Co ty się, żeby ci grzyb uratował, idiota?
<laughs> To zawsze 15 HP plus, nie?
O Boże, 30 sztabek meteorytu i dwie gwiazdki, idioto, i 30 sztabek.
Mhm.
Co tu się stało? Ej, szarakiem nawet nie założyłem szarakiem. Dwa defensa to coś dla mnie. Nie wiem, chcesz zegarek koperowy watch?
Jaką mi cholerę zegarek?
Nie, bo coś z niego można ponoć fajnego crafcić. Nie wiem co to.
Timery.
No, timery. Po co mi to, po co mi to? Ja nie wiem, Boże, jak to wychodzi z przepaleniem tego 3. Dojdę do 30 sztabek? Jest! Bóstwo mnie spotkało jakiejś zajebistości. Kurde. O! Ja chcę bić okociula.
Dlaczego?
Bo chcę. Bo jestem zajebisty.
Co żeś dropnął?
Pomyśl. To zgadniesz.
Nie wiem.
Mam Space Guna.
Aha.
O, to się tak to ten prosiłem, Boże, Space Guna. Nie wiem pewnie.
Właśnie sobie dodam.
Co ty dodasz, cheaterzy?
Dedy.
Nie dodawaj se nic. Nie oszukuj.
Pęd jakiś.
Ja wiem, co sobie dodałeś, bo nawet zauważyłem, jestem głupi! A może jestem głupi.
<laughs> Właśnie chciałem tak powiedzieć.
Spadłem na... Widziałeś, że ja spadłem? Widziałeś, że ja spadłem, nie?
Nie.
Tam się po prostu nie dało spaść. No.
What the...
W przerwie na dwie kratki spadłem.
Co tutaj kurwa odpierdalają u Holy Water?
Ja zebrałem z tego. Z biomu. I zostaw, to jest moja skrzynka, tam się tylko serduszko schowałem.
Znaczy spoko, właśnie wiem. Ale what the hell?
No.
Water?
No tam była, stary. Mówili, że byłeś, a ja to zebrałem, bo pominąłeś. I właśnie mam coś dla ciebie. Na kolana i do pana, chodź tu. Wyjdź przed dom! Wyjdź przed dom, bo...
Czekaj, odkładam do mojego chesta rzeczy. Czego chcesz? O kurwa. <laughs>
<laughs> What the fuck? Kto ci, stary, nasrał na głowę, powiedz mi.
To jest hełm. Który mi dropnął i jest pojebany. O, tak.
I masz to. I patrz na to.
Co niby? <laughs> Pojebało człowieka. Dobra, to oznacza tak. Masz barrel.
No, zabrałeś mi baryl? Ja trzymam baryl. Dawaj baryl. Baryl. It's my barrel. Barrel. Give me my barrel. Ja mieszkam na drugim piętrze, jak zwykle. I co tutaj chowam? 13 silku.
Nie chuj, zajebał mi moje dom, co nie? I wypierdolił mi pół oceanu.
Cicho! Ładnie, ej, teraz ładniej wygląda. Nie, nie chuja, ładniej wygląda teraz. Bo jest jakieś takie ładne.
Dla mnie nie.
Jest ładniejszy brzeg, nie pierdol.
Właśnie nie jest.
Zamknij mordę, ładny brzeg. <laughs> Ej, co z tym merchantem? On chyba nas nie kocha. Merchant, pedofil.
I agree.
Pedał, pedał. Merchant, pedał. Na cholerę mnie to, na cholerę mnie to. To w sumie mogę schować niepotrzebne mi to nie będę gdzieś jakoś tak robił. Po co mi fons? Stary jeszcze. O. Przydałby się dymo i inni. Dobra, weź stary rób dom, a ja ten będę idę dalej eksplorować. Już teraz mam fajne EQ, to idę coś zeksplorować. Może coś fajnego coś znajdę. Czekaj, bo prawą stroną prawie całą coś.
Nie chuja, tym razem to robisz ze mną, a nie, że znowu się będę budował.
Dobrze, do jednego zginięcia. Raz zginę, to masz <laughs> 3 minuty mam. Bo w sumie zginę w ciągu 3 minut.
Weź mi drewno i platformy zrób tutaj.
Powiedziałem, raz zginę i wracam, już nie będę eksplorował. Dopóki mi nie pozwolisz znowu. To jest piękny Space Gun, Jezus.
Ja osobiście nie lubię Space Guna.
Znaczy generalnie spójrz, że w tym momencie to serio to jest dobre, bo pomyśl, że nie mam nic innego, nie? Nie wiem, czym mam walczyć, jak nie tym. Oddałem ci wszystko, co miałem. Nie wiem, no chuj mi koper, ale biorę.
<coughs>
Jak chcesz śnieżki?
Jakie mi chuśnieszki?
No dobra broń, stary. Na przykład jeżeli bijesz jakiegoś moba, któremu zadajesz aktualnie, nie wiem, po 1 HP, no to bierzesz sobie takie śnieżki i bijesz go tymi śnieżkami, bo to jest wtedy wygodniejsze. Chcesz czy nie, bo nie wiem, czy usuwać.
Nie.
To usuwam. To jest na przykład wygodne strasznie. Ciekawe, czy jest tutaj coś takiego jak śnieżki.
Ja nie akceptuję żadnych sprzedawców.
Akwizytorów krzyk nie akceptuję. No jak?
Dobra.
Chwyciłem się, grabłem się.
Teraz wracaj tutaj.
Ale ja się grabnąłem jak jakiś bóg, stary. Spadłem z wysokości dosłownie, nie wiem, 10 kratek i zabiło mnie od razu. Dostałem 450 damage'a. Co ty tworzysz? Powiedz mi, co ty tworzysz?
Something creative.
<laughs> Co ty tworzysz?
Don't question me.
No ale to ty debilu robisz, co ty tworzysz?
Na początku zbierz mi drewno i to weź, nie napraw, tylko ten. Zrób platformy.
Idę szukać drewna.
Po prawej miałeś trochę.
<laughs> Idę na lewą. Prawa jest fajniejsza. Kongres Nowej Prawicy. I wszystko z Space Gunem, ciul. Glowsticki, nice. Ej, tutaj całe morze się spompowało. What the Nie przychodź na lewą stronę. Nie przychodź, bo będziesz na mnie miał takiego rage'a, że mnie zesrasz, stary. I mnie chyba zabi...
I tak masz mi to naprawić prędzej czy później.
Nie, ja ci tego nie naprawię, spierdalaj. Nawet nie mam jak, stary, przepompować tego, bo nawet już w drugim morzu też wody nie ma. <laughs> Ja cię nie kłamię, w drugim morzu też już wody nie ma.
Przez te jebane kurwa 4 save'y musiałeś być tak długo AFK, co?
Ty zostawiłeś tak długo serwer on. A jakbyś zresetował szybko, to by tu też nie zapisało, widzisz, twoja wina. Mogłeś zresetować, mogłeś...
Maybe you just shut the fuck up, co?
Nope. <laughs> Just nope. Idę szukać hydry. Hydry. Hej, wywerny. Dla mnie to jest hydra generalnie, to wygląda jak hydra. O, tak, wygląda jak hydra.
Hydra ma kilka głów, co nie?
8 konkretnie. Dlaczego powiedziałem, że to wygląda jak hydra? Chodziło mi o ten... O węża, to jest taki węż. Latający wężyk. To w ogóle skrzydeł nie ma, to na ogonie ma jakiś statecznik. To ma w dupie stateczniki, że tak lata równo.
A to w ogóle nie wiem, co to jest za statułka. Czekaj, co to za statułka? Zaraz powiem. To jest Gorbul statuła. What?
This is Power of Jedi, motherfucker.
Ale nie wiem, stary, to jest tyle. Choler, tutaj jest tyle tego. Tego. Kopru na tym, że wystrać się idzie.
Wiem.
Nie wiem, na cholerę tyle kopru. Tutaj generalnie mamy hodowlę krabów. Nie wiem, na cholerę na te kraby. No ale nic. Kongres Nowej Prawicy. W sumie powinien ten typek od questów. Co ty tu... Nie, co ty tworzysz? Ja nie wiem, co ty tworzysz w ogóle.
Miałeś mi iść po drewno, kurwa.
No szukam przecież. <laughs> Ej, co to nie szukam, ale nie mogę znaleźć nigdzie.
No jakoś ja aktualnie znalazłem, nie?
Ślepy jestem.
To koło domu.
No ślepy jestem. Czyli centralnie ja szukam takich, wiesz, normalnych drzew, a nie jakiegoś kikuta, który wyrósł przed sekundą. Chyba spadam pod samą mapą. Tak, jak zwykle ja spadam pod koniec mapy. Kurwa! Byłem, stary, na samym dnie, tym takim fajnym dnie, no nie byłem. I tam jest mnóstwo wody. W takim jednym miejscu się zebrało trochę wody.
No wiesz, jeśli wypompowałeś, kurwa, <laughs> całe morze.
Jak chcesz, mogę wypompować całe. Spompowałem tylko... Nie całe spompowałem, ale jak chcesz, to mogę całe, jak ci się podoba.
Czy to jest, kurwa, mać ogółem nadal ocean, czy po prostu pustynia? To jest nadal, kurwa, mać ocean. To what the hell? Ja nie rozumiem, o co takiego chodzi.
A fajnie, że mam tego knajpa znalazłem. To jest fajne. To jest taki...
Przestań szpamić i graj.
Przestań spamić grę?
Szpamić, nie wiem, jak się mówi.
Szpanić.
Shut the fuck up.
Nie, tak generalnie nie szpanić, tylko szpanisz. Tylko szpanisz. Kurde. Jezu. Nie wiem, jak tu się korupcja w ogóle dostała. Korupcji nie ma. Kurwa. Nie, złap, szybko grappling hook. Kurwa, grappling hooku, zawiodłeś mnie. A czemu jak się spada ten grappling hook, tak długo wraca? Ja ci nie pomogę, bo nie wiem, co ty tworzysz. Jak się opornie zaczniesz budować dom.
Po prostu drewno mi zdobądź i zrób mi wooden wall.
Jak powiesz, do czego to ma być, to ja ci pójdę po to drewno.
No do NPC, kurwa.
Serio? A wygląda... Nie, na początku wygląda, jakbyś, nie wiem, coś tworzył dziwnego. Jakąś abstrakcję w ogóle.
No, ja szukam drewna jakby to. Nie wiem, chyba gdzieś tutaj na dole było. Gdzie? Sprawdzę, czy w skrzynkach przypadkiem nie mam. Kaktusie nie, w kaktusie nie mam. Tutaj nie mam, w śmietniku nie mam. Tutaj mam 4 sztuki drewna. Pomoże ci to bardzo, nie?
Mhm.
Mam 20 sztuk drewna na razie. Idę szukać więcej. Tak, jakbym miał tak stack minecraftowy, to ci przyniosę, dobra? O, mój silver pozbieram z pustyni. <laughs> Pyk. Dobrze, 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 dobrze.
Nie, kurwa, kobla całego wyrzuciłem.
O, jestem w naszym miejscu kultu, ziomeczku. Czyli wiesz, gdzie jestem?
Nope.
Miejsce kultu, debilu. To jeszcze było w tym odcinku. Bo nie wiem, czy to dzielisz już w końcu... Nie wiem, chyba powinien być kolejny odcinek. A my to wszystko nagrywamy na bieżąco, lol.
No i dobra. <laughs> Będzie 10-godzinny ten.
Taki stary maraton 40-godzinny, jak ten, jak Fredby, tylko że on robił 20.
On robił aż 20 godzin nawet.
Nie, no, robił 50 nawet.
Serio?
No, zrobił jeden 50-godzinny maraton. Tego się...
Człowiekowi się nie nudzi, co nie?
Nie, stary, mi się Terraria nigdy jako tak nie znudziła. Bo potrafiłem grać przez cały dzień w Terrarię i po prostu jedyne dlaczego przestałem w nią grać, wiesz, w sensie wyszłem z Terrarii, to tylko dlatego, że nie miałem pomysłu, co dalej zbudować.
GG.
Kurde. Szybko! Grappling hooku, zawiodłeś mnie znowu!
<laughs> Ty kurwa masz grappling hooka, zdychasz częściej niż ja.
Nienawidzę tego gry.
Ogółem to tamtedy.
No to dwa, bo tamtego chyba jednego nie policzyłeś. No chuj ty to liczysz, żeby mnie chyba wkurwiać.
<laughs> Ja pierdolę, jak ty możesz mieć aż tyle <laughs> deadów?
A jak ty możesz nie mieć tyle deadów? Oto jest pytanie.
Potrafię, widzisz? Ty masz tylko cały czas taki napis czerwony przed ryjem, co nie?
Tyle co ja. Nie daj. A i daj mi jakieś lensy. Kurde, w ogóle żadnych lensów. Są jakieś trzy.
W sześciu moim może są.
To szukaj, tutaj znalazłem tylko.
O, gdzie ty miałeś tego pickaxe'a?
Hmm?
Pickaxe'a.
Gdzieś tam rzuciłem na mapie chyba.
GG. Da, masz 6 złota?
Nie, chyba tylko 20 zł. Nie, czekaj. Idź do mojego domu tego drugiego i tam powinno być. Idź tam.
Ja pierdolę, jaki leń, kurwa.
A ty chcesz, nie ja! Co ci mam zapierdolić? Że ty jesteś, chłopie, leń. Chcesz? I jeszcze bardziej chcesz to zapierdolić.
Dobra, ale na przykład drewno, no to ja prędzej zdobyłem niż ty, co nie?
Nie, bo mam już 50 drewna, shut the fuck up.
To zrób mi wooden wall i tam zamuruj to.
Żartuję, mam 158. Bogacz.
To zrób wooden wall i tam zamuruj to.
Tu na dole takie jedno fajne jeziorko się jakby zrobiło. W ogóle ten cały tu tutaj jest zwalany.
Kurwa, masz do której niby chaty? Tam, dobra. Fucking genius. Strikes again.
Stary, jestem w boskim miejscu. Tutaj normalnie można się farmić. Jestem w pięknym miejscu, od razu ci powiem, jestem na dnie, byłem na dnie mapy! Ej, tu już w połowie mi, pamiętam jak zlatywałem, to rzucałem z sobą bombę. I to coś takie malutkie, stare, w ogóle to całe wszędzie to jest zalane wodą. To w tych pojedynczych szczelinach jest pełno wody. O lol. Nieźle mi to wyszło. Nie powiem.
<coughs>
Ale ogarniasz, żeby zdobyć ten cały meteor set. O właśnie, właśnie, patrz. Patrz, co mi dropło, chodź, chodź do mnie. No chodź, no chodź, masz.
Mhm. Spoko.
No chodź. <laughs> Kurde, masz, czekaj, może znajdę jakoś do tego, to... Czekaj, ja gdzieś miałem chyba Golden Key'a. Masz te Golden Key jeszcze?
Jeden.
Dawaj.
Bo mi dropnął wcześniej.
Ale jak ci dropną? Rudy jest.
Znaczy wiesz, często drewnianego zdobyłem.
No, ale jak ci dropną, nie? <laughs> W tym rzecz. Co ty pieprzysz, nie? Dropną ci, kurde. Chain Lento. Powieszę. Nie wiem, ten jest... Czekaj, najkrótszy to jest chyba Ruby.
A ty Recall Potion nie bierzesz ze sobą?
Czego?
<laughs> Recall Potion.
Jakiego?
Recall Potion, czyli że ten, który cię tepa na spawna.
A po co? Mogę się rekolnąć normalnie, wiesz, po swojemu. <laughs> Dednąć.
<laughs> Kurwa, 42 dedy. <laughs> Dobrze, że zacząłem liczyć, to nie?
A po co?
No fajnie jest. Przynajmniej będę wiedział, ile razy zginąłeś.
No. A dlaczego lukasz moją skrzynkę, Ziro?
Ja mam skrzynkę, co niby?
To jest moja skrzynka, ty w nią patrzysz.
Nie, jestem przy piecu teraz.
No ale patrzyłeś w moją skrzynkę, bo powiedziałeś, że mam Reka Potion.
A, to ta.
To ta, to. Ta.
Shut the fuck up.
To ta. Ej, daj Shadow Orba na chwilę.
Masz przycisk. Bo wiem, o to ci chodziło.
<laughs> Kurwa. Daj to jeszcze.
O! Zajebać Shadow Orba!
Nie, bo to był debilu cały czas twój, bo ja nie miałem. Ja nie przyzwałem, tylko od razu ci wyrzuciłem prawy. Zdaj to jeszcze raz.
Okej. Ale u mnie wyglądało, jakbyś sobie go zrespił już, co nie?
Nie, bo ja go nie miałem. Jak już taki happy zajebałem ci jeszcze do góry.
<laughs> Bo to tak wyglądało, co nie?
No bo wiem, lewitował nade mną, nie? Spokojnie, spokojnie, spokojnie trafi. Głupi rybinku! Kurwa, nienawidzę cię. Lala, znowu spada na same dno. Ale weź teraz tego nie licz, bo poszedłem ci po drewno, nie licz tego, bo to teraz tak nie wyrobiłem po prostu.
Człowieku, już chyba ci 5 deadów nie liczyłem.
Nie, wszystkie liczysz cały czas, więc tego nie policz.
Nie, sorry, niektórych nie liczę.
Wszystkie licz.
Jak mówisz, że mnie liczą, no to nie liczę.
A, Jesus Christ. Nie, bo teraz to taka, wiesz, misja po drewno, ja teraz nawet nie latam eksplorować, tylko lecę ci coś drewno.
Masz? W ogóle podaj mi to drewno twoje. Przynajmniej już będę mógł.
No przecież ci rzuciłem 140 sztuk drewna, cyganie.
Gdzie kurwa? A dobra, dobra, to sorry.
No, w ekwipunku ci rzuciłem. O, nice, nice. Znaczy wiem, że to nie jest najlepsza pora na to, ale akurat mogę powiedzieć, że nice. I sam przyznaj, że jest nice. Będzie trochę golda więcej.
Ja jestem fikołakiem, więc mogę im wpierdalać jak chcę. O, bany. Pojebane bany, bany.
Czekaj, czekaj, bo gdzieś tutaj widziałem ostatnio Craiga, coś tam, Craig. Wiesz kto to jest Craig? Jak oglądać kiedyś South Park, to wiesz, kto jest Craig. Dlaczego się nazywa beczka w ogóle? No, jebane drewno! Zniszczyłem 4 klocek drewna i zapadłem się pode mną 4 klocki drewna. Ja nie wiem, co się stało. Zapadła się pode mną deska moja. Zapadłem się pod ziemię.
Ale rozpierdol się zaczął.
O stary, jestem w tym miejscu, gdzie na pewno nie chciałbyś być aktualnie. Jest źle.
Jeszcze ciekawe, jak to się kurwa mecz trzyma kupy.
To się nie trzyma kupy. Kto by się chciał trzymać kupy? Idiota. Shut the fuck up! Udusiłem się.
Job.
Ja nie mam tutaj czerwonego, napisałem różowy. <laughs> Różowy. Patrz, jaki jest
Tylko, że mam przynajmniej połowę mieć kamele.
Masz jakieś lensy?
Ta jeden.
Dawaj. Ile to trzeba było? 6, tak?
Ta.
Idę szukać tych szmat. Pirania, rybki atakują. Pik, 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 pik. Zombie, Ej, szukaj oczów, ej, szukaj oczów, bo chcę zabić tego. O koczula. Dam ci wtedy tego za tego pikaksa. O, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. To się już, ej, to się robi przy zwykłym, nie? Już teraz.
Jak zwykłym.
No, można przy zwykłym zrobić już, nie?
A co niby?
Kociula. Czy trzeba przy... Nie, czekaj, hard modowy.
No ołtarze.
Nie, bo wiem, że któryś nie trzeba było, hard modowych już nie trzeba robić przy zwykłym.
No wiem.
No. Dawno nie grałem, więc... Pyk, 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 tu na dół. Dwa stary. Jednego zabrałem, spoko. O, kolejny, spoko. Jest nasz demon. A to fajnie, że tu blisko jest nasz demon Arta, nie chyba mam lecieć na tą korupcję. Jest. Chodź tu szmata.
Mogłeś przyzwać ludzkiego.
Nie, bo sam go chcę być.
Właśnie, że ja też chcę.
Poza tym... No to chodź do mnie, poza tym gdzie on jest? Przywołałem go, on nie leci. Tak. No dopiero teraz mu się przyleciało, no chodź tu.
<laughs> Z Blue Pipe'a go.
Pi oko ciula z Blue Pipe'a geniusz. Czekaj, może uda mi się go jakoś skurzetować. Dobra, jest skurzetowany, jeszcze go podpalę. Dobra, podpalony, skurzetowany dla mnie git.
Wiesz, że go stosować dwa razy.
Gówno się drze. Zamknij mordę, nie drzyj się. Nie drżyj się. Ja cię lubię w dupę, nie drzyj się.
Dobra, spoko, zebrałeś sobie.
Ile zabrałeś?
Ja nic, kłopoty.
Serio?
Mhm.
Więc tak, to tego nie potrzebuję. To w sumie to wszystko.
To podziel na pół, no i tyle.
A jest 43 tylko, więc zobaczymy, czekaj, przepalę to. I zobaczymy, na co wyjdzie, bo jeżeli styknie mi na kilof, to dam ci mój złoty na razie. Żeby wiesz,
Mam złoty. Plus 10 na speeda i kryta.
zaraz zobaczę, na co styknie, bo... Ja sobie będę generalnie robił legendary ten Knights czy coś takiego tam. No wiesz, to takie fajne gówno będę robił.
Mhm.
No, w sumie im więcej lensów, tym lepiej, chodź tu. O tu! O, nieważne. No skikuj, skikuj! Skikuj na górę, ziomeczku. No. Bum, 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 bum. Więc to jest Space God, taka epicka moc. Co ty robisz jakieś cztery bohomazy? O nie, o Boże, no drzwi otwiera, zapomniałem, że trudno drzwi otwieram. Ej, Shorakla chcesz? Manking, czekaj, Manking? To jest 4 kryta, nie, 4 damage'a, ooo. Chcesz Shorakla 2 defa?
Mhm. To jest cycle.
Plecy. Dobra, jebać. Co tak dużo go koci? Się koci tak. Oczko, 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 la la la, chodź tu. O, jest lens, jest.
La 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 la.
Ej, kolejny. Co, jaki? Ej, skąd masz?
Head. Plus 2 damage'a.
Skąd ty to masz?
Ej, to ja chcę te, ja chcę hermeski. Jak ty masz tego double jumpa, to ja chcę hermeski.
Hermeski już wtedy zdobyłem, dawno.
No to daj hermeski, bo ja chcę mieć coś do movementu, stary, bo ty masz to do movementu.
Spoko.
No daj, to kurde, ja też dużo rzeczy daję.
Ja mam w cholerę akcesorii, ale no obronie już ni chuja. What the hell? Dlaczego ja mam demonik?
Dałem ci szuraka, 3 defa masz. Chłopie, ja mam 17 defa tylko.
Ja też mam 17. A dałeś mi tego z defem, co nie?
Masz to spierdolenie z tym. Na śmieć mi ekwipunku. Nie zaśmiecaj śmietnika.
Nie zaśmiecać śmietnika.
No bo ekwipunek to wielki na śmietnik. Tutaj najcenniejszy itemy.
<coughs>
I weź sobie powiedz, że Space Gun nie rządzi.
Nie.
No to jest dobre, na początek kurde jednak robi się jakąś.
Dla mnie handgun i tak jest najlepszy, no. Jest game.
No chłopie, daj mi handguna, to oczywiście, że będę grał handgunem, no chyba.
Sorry, handgun moja ulubiona broń.
Czemu ty też moje rzeczy kradniesz, stary? Ty jesteś jebnięty. Moje rzeczy też podpierdalasz.
Jakie?
No generalnie też. Tak widać, że tutaj znikło trochę moje rzeczy.
Masz.
O.
Czego jest?
Dupki zagrać? Nie, nie grzej dupy. Nie chcę dupy. A chociaż może...
<laughs> Nie chcę.
A daj w sumie, ale tej chińskiej postawiłem tutaj. A jeszcze po tym kiślu mam całą michę.
<coughs>
Ma nie stary ten. <laughs> Terraria Defense. No, come on.
By się forgot to play.
O, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co ja niby słyszałem? Jakieś czary. Aha.
No, czary. Czekaj, dawaj, łapiemy. Ej, daj coś, stary, ja też chcę mieć trochę movementu. Weź no położyć, no kurde.
What the hell? Shadow! Cześć. Zamknięty.
No, jak